Jak wpływa certyfikat na działalność szkoły, na działalność kontaktu z uczniami i nauczycielami?
Myślę, że ma duży wpływ, że jednak ta jakość zarządzania całkiem wymiernie przekłada się na jakość nauczania i na współpracę. Klient musi być zadowolony, a zadowolony klient to jest zadowolony uczeń, a zadowolony uczeń to są sukcesy, to są dobre wyniki na maturze, to jest wspaniałe E W D. Myślę, że, to, że faktycznie bardzo wymiernie wszystko to się przekłada i ze sobą wiąże.
Pani nauczyciele i pani uczniowie są zadowoleni?
Tak, bardzo, bardzo są zadowoleni, a ja jestem dumna, że pracuję w takiej szkole, że pracuję z takimi ludźmi, z takimi nauczycielami i, i że mogę uczyć taką młodzież.
Postawiła pani poprzeczkę bardzo wysoko, więc jakie następne będą zadania, jakie następne sukcesy?
Myślę, że ciągle to samo, że doskonalimy to, co mamy, a wyzwania, pomysły przychodzą po drodze.
Łatwo taki certyfikat utrzymać?
Jesteśmy przyzwyczajeni do ciężkiej pracy na co dzień i to chyba tak samo się już w tej chwili dzieje, że po prostu pracujemy dobrze, cały czas staramy się doskonalić to, co mamy i to tak, tak, tak już wychodzi.
Jak konkretnie I S O wpływa na działalność szkoły?
Znaczy ja myślę tak, że nie, nie będę wprost odnosił się do szkoły, będę się odnosił do powiatu, a poprzez pryzmat powiatu można o tym rozmawiać. Na pewno w momencie, kiedy doprowadzamy, czyli porządkujemy wszystkie po kolei procedury, to wiemy, jak w danej firmie należy postępować, jak się zachowywać w różnych sytuacjach. Po każdym roku, czy po pewnym okresie jest dokonywana ocena. Na podstawie tej oceny widzimy, gdzie występują niedociągnięcia, gdzie jest wszystko w porządku. W związku z tym to jest ciągła praca, która prowadzi do doskonałości. I w przypadku szkoły jestem przekonany, że na pewno wiele rzeczy czasami nieświadomie mogło się odbywać tutaj poprzez przypadek. W momencie, kiedy jest to opisane, kiedy to jest przypisane na różnych poziomach, wtedy w szkole nie, do, nie ma przypadkowych sytuacji. Po prostu jest to działanie na rzecz, że tak powiem, lepszej pracy, lepszej jakości, poprawę tego, co jest. Pierwsze L O wykonuje ten pierwszy krok i kolejne placówki być może będą się starały. I S O to też jest obowiązek, I S O to jest działanie, także naprawdę jest dużo do zrobienia tutaj.